Witajcie! Jak poradzić sobie z kompleksami? No myślę sobie, że to ważny temat w ogóle i pewnie wiele osób zastanawia się, co takiego, czym takim są tak naprawdę te kompleksy. No i słuchajcie, tak sobie myślę, tak zastanawiając się, o czym Wam dzisiaj poopowiadam, co w temacie kompleksów, no to myślę, że warto zacząć od tego, czym one w ogóle są. Na to pytanie odpowiedzieć i zastanowić się, z czym one są związane, skąd one się biorą. Kompleksy to tak naprawdę jakieś nasze słabości, jakieś nasze wstydliwe obszary, coś, czego się wstydzimy, nasze jakieś braki, czasami nasze porównania, takie porównywanie się z innymi ludźmi, bardzo często wywołane tym, co widzimy w otoczeniu, czy w mediach społecznościowych. To jak przeglądamy prasę, to kiedy surfujemy po internecie, po różnych portalach. No i wtedy gdzieś tam zaczynamy się zastanawiać nad tym i tak widzimy jakby, a tutaj mam kilka kilogramów za dużo, a tutaj to powinnam wyglądać inaczej, tutaj to powinnam zachować się inaczej, powiedzieć coś innego w tej sytuacji, w której się znalazłam bądź znalazłem. Wiecie, warte przyjrzenia na pewno skąd i czy w ogóle masz coś takiego, czy też zauważyłeś takie zjawisko. Jeżeli tak, to warto się zastanowić, no właśnie, czego dotyczą te Twoje kompleksy? Czy one dotyczą jakoś Twojego myślenia? To, czy one pojawiają się w kontaktach z innymi ludźmi? To, czy one się pojawiają po właśnie obejrzeniu jakiegoś materiału w kontekście myślenia o sobie. Warto się też pozastanawiać, jak sobie też oczywiście z nimi radzić. Bo one bardzo często jakby dają taką mylną informację o sobie. Zawsze też proszę o to, żeby każdy zastanawiał się, jakie ma obszary bardziej do pracy, niż to, że słyszę, a ja to mam takie i takie słabe strony. Myślę sobie, że nad wszystkim można popracować i tutaj temat poczucia własnej wartości jest bardzo ważnym tematem, bo to też z tego się bierze, tak, temat kompleksów. Jak to jest ze mną, co ja sobie o sobie myślę, jaka ja jestem, czego w życiu potrzebuję, jakimi ludźmi się otaczam, czy mam wystarczająco satysfakcjonujące życie, czy właśnie niekoniecznie, mam jakieś właśnie, odczuwam jakieś braki.
No właśnie i gdzieś tam dalej idąc tak w tym temacie kompleksów, to co ja z nimi potem robię? Jak one wpływają na moje życie? Czy one jakoś powodują, że ograniczają mnie w jakichś moich działaniach, a może właśnie powodują, że ja mam akurat wtedy zbieram taką motywację do tego, żeby w inny sposób na przykład następnym razem poradzić sobie z jakąś sytuacją albo w kontakcie z drugim człowiekiem. Co mogę zrobić, czy one mnie motywują, czy właśnie działają w odwrotny sposób, one jakoś właśnie powodują, że obniża się mój nastrój. No i tu jednak najczęściej to, co jest, to gdzieś tam idzie to w takim kierunku tym niestety przykrym, to, że kompleksy źle wpływają na daną osobę, na nas, jak myślimy sobie też o sobie bardzo krytycznie, właśnie po tym, co obserwujemy. Więc jednak zachęcam do tego, żeby przyglądać się temu tematowi, jakie mam właśnie doświadczenia takie domowe, z otoczenia idące, z jakichś takich przekonań, jak moja mama, jak mój tata, jak moi bliscy mówili o sobie, czy na przykład właśnie takim dobrym przykładem jest, kiedy ktoś może z Was obserwował swojego opiekuna i mówił: o matko, jak ja dzisiaj fatalnie wyglądam. No więc jakby z całą pewnością taki przekaz już zostanie. I to, do czego zachęcam, to właśnie do tego, że nawet jeżeli patrzysz i w to lusterko, spoglądasz na siebie i widziałeś czy widziałaś, jak bliska osoba reagowała na siebie, kiedy patrzyła w lustro, przypomnieć sobie, jak to było i jak to jest teraz u Ciebie. Jeżeli jest tak, że właśnie odtwarzasz to, to warto zacząć zmieniać to. Czyli jakby jak wstaję z tego łóżka, patrzę na siebie w to lusterko, to może warto zaprogramować się i powiedzieć sobie, to dzisiaj będzie fajny dzień i lubię siebie. Po prostu takie bardzo krótkie zdanie nawet powiedziane, które od razu jakoś może zaprogramować to, jak ten dzień będzie wyglądał. Więc jeżeli nawet gdzieś tam z domu wyniesione te przekonania były takie, że one były negatywne, że one były nieprzyjemne, że one były bardzo krytyczne, to właśnie jakby spróbuj powiedzieć do siebie coś z taką troską, coś, co gdzieś będzie przyjemne, nawet jeżeli to jest trudne. Warto też, myślę sobie, nawet zobaczyć takie sytuacje, kiedy, nie wiem, mam dzisiaj zadanie, idę do urzędu. No, zazwyczaj jakby urząd nie kojarzy się zbyt dobrze, bo to kolejka w urzędzie, bo ktoś coś od nas chce, albo my mamy coś do załatwienia. No i oczywiście tutaj mam to, że o tym mówię, to mam na myśli taką kwestię naszego nastawienia. Z jakim ja nastawieniem idę do tego urzędu na przykład. Bo jeżeli idę z pozytywnym nastawieniem, bo mam dobry nastrój, to emanuje ode mnie dobra energia.
I trochę jest tak, że my przyciągamy to, co w naszym otoczeniu jest. Więc jeżeli idę z dobrą energią, to jest większa szansa na to, że po prostu jakby ktoś odpowie tym samym. Ale jeżeli idę z takim negatywnym nastawieniem, z taką już posępną miną, to jest jednak bardzo duża szansa na to, że spotkam się z czymś bardzo nieprzyjemnym, niefajnym, trudnym, niemiłym. I tak sobie myślę jakby w kontekście nawet właśnie tych kompleksów, o których gdzieś tam, o którym się dzisiaj przyglądamy. Kompleksy to szeroki temat tak naprawdę. Kompleksy mogą się pojawić w każdej sytuacji. Czasami jest to zakłopotanie właśnie w urzędzie, czasami jest to zakłopotanie nawet po prostu w sklepie podczas zakupów. Jest to zakłopotanie pojawiające się w kontakcie czasami z samą sobą. Warto tutaj patrzeć na to, co ja dzisiaj mogę z tym zrobić i na ile ja mam wpływ na to swoje życie, na to myślenie o sobie, bo jak mówimy o kompleksach, to też mówimy o poczuciu własnej wartości. To też bardzo ważny temat. To też temat obrazu własnego ciała, obraz tak naprawdę siebie po prostu, jak ja się prezentuję na zewnątrz, a jak mi jest z samą sobą, bo to też ma ogromny wpływ na to, że właśnie gdzieś, jeżeli ja mam poczucie własnej wartości, bardzo takie stabilne, bardzo okej, jest mi dobrze z samym sobą, to też myślę sobie, że tych kompleksów będzie zdecydowanie mniej. Bardzo dużo kompleksów bierze się właśnie z jakichś takich właśnie sytuacji, gdzie to czuję się niedowartościowany, niedowartościowana, że ta samoocena moja jest niska. Łatwiej wtedy iść niestety w ten taki, bym powiedziała, no, taki nieprzyjemny kawałek po prostu życia i można potem właśnie wycofywać się z różnych kontaktów, z różnych działań społecznych tak naprawdę. Kompleksy biorą się po prostu też z oddziaływań właśnie tych od innych ludzi, jak my myślimy, co my słyszymy na swój temat, najczęściej właśnie od najbliższych osób. I warto zaufać też często sobie, nie słuchać tego, co inni do nas mówią, to, co jest krytyczne. Oczywiście, że to jest bardzo ważne, żeby słuchać tego, co ktoś ma do powiedzenia, ale też, żeby to też brać z takim dystansem czasami, jeżeli słyszymy coś nieprzyjemnego, bo ktoś może coś do nas powiedzieć w taki sposób bardzo złośliwy, bardzo niemiły, bo ma, nie wiem, gorszy dzień albo nie bardzo za nami przepada. Więc tutaj to też jest istotne. To to, żeby nie porównywać się do innych, to, żeby robić to, co się lubi, na co ma się ochotę. Oczywiście, znowu tutaj możemy powiedzieć, no tak, ale nie robimy wszystkiego tylko tego, co miłe i przyjemne.
Oczywiście, że tak, ale warto szukać tego, co w danych momentach jednak będzie w tych sytuacjach takim przyjemnym, jakie doświadczenia mogę też z tych trudnych rzeczy wyciągnąć, co mogę zrobić. Też jakoś tak sobie myślę, że to, co ważne, to czasami nawet usiąść spokojnie w fotelu, w wygodnym miejscu i pomyśleć sobie, no właśnie, za co siebie cenię, za co siebie lubię, co mi w sobie przeszkadza, co ja mogę z tym zrobić. Nawet czasami sobie pozapisywać na kartce, jak dobre myśli przychodzą na swój temat. A jeżeli przychodzi coś nieprzyjemnego, to też warto właśnie dalej eksplorować to i zobaczyć, z czym to jest tak naprawdę związane. Temat kompleksów tak naprawdę to też temat taki pojawiający się bardzo często związany chociażby z mediami społecznościowymi, tak? Z Instagramem, gdzie z jednej strony jest bardzo dużo przydatnych informacji, czy to Instagram, czy to w ogóle jakikolwiek inny portal tak naprawdę, bo to nie ma znaczenia. Jest bardzo wiele treści bardzo mądrych, kształcących, ale też jest mnóstwo treści, które niestety wpływają w bardzo taki, bym powiedziała, niekorzystny sposób właśnie na nas, czy na każdego coś innego może wpłynąć. To jak kiedy obserwujemy te wszystkie piękne zdjęcia, kiedy widzimy te wysportowane sylwetki, tylko no właśnie, też zawsze powtarzam, jeżeli ktoś do mnie mówi o tym, że no bo tutaj ona wygląda tak, a ten mężczyzna to taki w ogóle zadbany, taki atrakcyjny, ta budowa, ta figura, ten styl. Bardzo często to nie tak to wygląda. Musimy o tym pamiętać, że jest tyle możliwości nakładania przeróżnego rodzaju filtrów, które wszystko zrobią, co tylko będziemy chcieli tak naprawdę. I nikt tak naprawdę nie wygląda tak jak na tych zdjęciach. Może nie to, że nikt, ale wiele tych zdjęć jest jednak z jakimś zniekształceniem, powiem tak. Więc jakby jeżeli zaczynamy właśnie krytykować się, to jednak warto spojrzeć na to, gdzie jest ta realność i czy to życie właśnie w sieci, w mediach, to co jest prawdziwym życiem, czy to życie to jednak to, czego ja doświadczam na co dzień i to jest właśnie tym prawdziwym życiem. Także Kompleksy też dają nam taką informację o tym, że coś jest dla nas niewygodne, trudne i niekiedy one to też jak taki krytyk wewnętrzny, który nas chroni, który czasami mówi o tym, że no właśnie, jakoś tak się niekomfortowo w danej sytuacji poczułem czy poczułam i może warto jakby przyjrzeć się, co ja mogę następnym razem zrobić po prostu inaczej. Temat właśnie kompleksów to też temat związany z taką oceną. Oceną innych ludzi, ale też oceną, którą my dajemy sami sobie o sobie. Więc tutaj to też warto przyjrzeć się, jak ja siebie widzę, jaka ja jestem, jakie mam zasoby, jakie mam mocne strony. Dzisiaj tak dużo mówię o tym, co pozytywne, żeby na to zwracać uwagę, na to kłaść nacisk. Też to, do czego Was zachęcam, to do tego, żeby starać się nie oceniać siebie, tylko przyjmować rzeczy takimi, jakimi po prostu są i nazywać je, a może nie oceniać, tylko coś się wydarzyło, ja zareagowałam tak w danej sytuacji, no bo po prostu może inaczej w danym momencie nie potrafiłam, nie potrafiłem i w tym też nie ma nic złego. Ale to, co bardzo ważne, to pracować nad budowaniem siebie, nad poczuciem własnej wartości, nad stawianiem innym ludziom granic, bo to też tutaj mówimy o temacie właśnie asertywności. To, co jest bardzo ważne, to to, żeby właśnie mieć też trochę takiego dystansu do samego siebie, żeby nie wszystko brać do siebie, tylko zbudować taki filtr ochronny, który właśnie spowoduje, że ja jednak spojrzę na to, ale takim właśnie tym swoim okiem, a nie kieruję się tym, co ktoś do mnie mówi, jak to widzi, bo każdy z nas różnie widzi różne sytuacje i dla kogoś jakaś sytuacja będzie trudną, gdzie będzie wpadał w kompleksy, będzie zawstydzony. Ktoś powie, a mi to w sumie nie przeszkadza i inaczej zupełnie zareaguje. Także temat kompleksów, ważny temat, zachęcam do przyglądania się temu, popatrzenia właśnie na to, jak ja myślę o sobie i jak to jest z tymi moimi kompleksami, czy ja je mam, czy ich nie mam. No oczywiście jak najlepiej, żeby było ich jak najmniej. Ale nie mówię tutaj o takim bezkrytycznym podchodzeniu do swojej osoby, tylko o tym, żeby realnie patrzeć i z taką łagodnością myśleć o sobie. Także zachęcam Was do oglądania i subskrybowania kanału.
Je vais te laisser, mon gars.